Hej kochani, witam Was serdecznie w nowym vlogu. E, przepraszam Was za oświetlenie, ale tutaj wydaje mi się, że jest e, najlepsze światło teraz. Mamy taką pogodę jak, no taką, a nie inną. Jest e, szaro i buro, więc ciężko jest z dobrym oświetleniem. Mam nadzieję, że mnie dobrze widać. Tutaj pies w tle wodę pije. Dajmy mu chwilę. E, kochani, chciałabym Wam bardzo, ale to bardzo podziękować za te tysiąc subskrypcji. Dziękuję Wam, że jesteście. Mam nadzieję, że będzie nas jeszcze więcej i mam nadzieję oczywiście, że ze mną zostaniecie. Ci, co mnie oglądają, a nie subskrybują jeszcze mojego kanału, zachęcam, żeby to zrobili. Wiedziałam, w ogóle nie spodziewałam się tak naprawdę, że do końca tego roku, do końca roku dwa tysiące czwartego, dwa tysiące dwudziestego czwartego będzie nas tysiąc. No, na, na dzień dzisiejszy jest troszeczkę ponad tysiąc już. No i nie spodziewałam się tego, szczerze mówiąc. Jestem lekko zaskoczona pozytywnie i dziękuję Wam jeszcze raz. Bardzo jesteście kochani. I mam nadzieję, że będzie nas jeszcze, jeszcze więcej. Że dzięki, w ogóle dzięki temu, że subskrybujecie mój kanał, że jesteście ze mną, e, motywujecie mnie do dalszych, do dalszego nagrywania, do dalszych filmików. Ja się staram, żeby te filmiki były bardziej systematyczne, ale jak dobrze wiecie, już ostatnio mówiłam w którymś vlogu, że e, jeszcze tutaj u nas w miejscowości, w której mieszkam, nie ma światłowodu jeszcze, bo jest już przygotowany kanał techniczny. Droga jest zaczęta już, to znaczy jest droga zrobiona, połowy nie ma, a potem dalej zrobiona. Także teraz już niedawno panowie zaczęli robić ten odcinek, gdzie jest niedokończona droga. Kanał techniczny jest już, po, jest już położony, a po nowym roku mam nadzieję, że już będzie światłowód. I te filmiki, które nagrywam, powiem Wam, że nagrywają mi się tak pięć godzin, jak nie więcej czasami. I mam nadzieję, że te filmiki będą teraz y, szybciej wysyłane, szybciej będę mogła wrzucać na mój kanał, o wiele szybciej, tak jak mieszkałam w mieście, ten filmi, filmiki moje były w ciągu prawie godziny, nawet nie całej. Także mam nadzieję, że już po nowym roku y, tak się stanie. Pożyjemy, zobaczymy, może po nowym roku coś się ruszy. Jeszcze raz dziękuję kochani za oglądanie, zapraszam na vloga. W tym vlogu będziemy robić pizzę. Co tam będziemy jeszcze? Pokażę Wam choinkę na zewnątrz. Ostatnio mąż ładnie udekorował. Teraz już nie pokażę, bo jest jeszcze dzień, ale wieczorem postaram się do Was dograć jeszcze ten fragment, w którym choineczka pięknie tam świeci, więc pokażę Wam, jak pięknie to na dworzu wygląda.
I co jeszcze w tym vlogu? Yy, jeszcze jest plan, je, jedziemy do galerii. Yy, po mieście trochę pojeździmy, pozałatwiać sprawy. No i potem zobaczymy, nie? Okaże się. Teraz jeszcze muszę parę rzeczy w domu zrobić, także mam nadzieję, że filmik Wam się będzie miło oglądało. Troszeczkę muszę poogarniać, jak to zwykle bywa, więc nie przedłużam. Dzięki jeszcze raz i zapraszam do oglądania. Jestem. Zmęczyłam się. O, korzystam z sytuacji właśnie takiej, że nie ma nikogo, nikt mi nie depcze i mogę spokojnie umyć podłogę. To znaczy u mnie domownicy wiedzą, że jak ja myję podłogę, to nie ma ruszania się z miejsca i każdy siedzi w swoim miejscu. Ale jakoś tak, nie wiem, taki mam spokój, tak na spokojnie sobie umyję. Podłoga i tak jest szybko wysycha, bo mam podłogówkę, czyli skrót dla tych, co nie, wie, nie wiedzą, mam ogrzewanie podłogowe, więc podłoga szybko wysycha. Ale zmęczyłam się, ale ja tak lubię coś sobie zaplanować spokojnie. Odkurzyłam, pranie wstawiłam, yy, pozmywałam podłogę, wcześniej jeszcze widzieliście, ogarniałam w kuchni i nie mam sił. I teraz siedzę nieruchoma, mogłam sobie wcześniej przygotować coś do picia, no ale nie przygotowałam, więc czekam, aż podłoga przeschnie tutaj, na dole, tutaj gdzie myłam. No i sobie zaraz zrobię coś do picia. Zmęczyłam się strasznie, a dzisiaj mam wolny dzień, więc takie troszeczkę małe porządki. Wczoraj mogłam sobie porobić, ale no ale mi się nie chciało. I tyle. Nie chciało mi się, nie miałam ochoty i dzisiaj to robię. Yy, tak czasem jest, że się nie chce i ma prawo się nie chcieć i, też to, i to też jest normalne, że się nie chce.
Oh, Boże, zmęczyłam się naprawdę strasznie. Tutaj jak widzicie trochę mi się niby goi, ale tutaj dwa nieprzyjaciele, dwóch nieprzyjaciół mam i tutaj jednego. Reszta to są właśnie te blizny, bo robią mi się blizny potrądzikowe, takie czerwone kropeczki. I jakiego bym podkładu nie użyła, słuchajcie, jakiego bym mocno kryjącego podkładu nie użyła, to i tak mi będzie trochę widać, i tak mi będzie to prześwitywać. Więc ja jestem z tego założenia, że lepiej leczyć, wyleczyć, niż po prostu przykrywać. No ale dopiero po nowym roku robię termin do lekarza i będziemy dalej działać. No. Teraz jeszcze Wam trochę chwilę z Wami porozmawiam, do Was pogadam, bo potem już się nie będę pokazywała. Potem bardziej będę czas spędzała z rodziną, więc później już taki będzie, wiecie, vlog, ale beze mnie, że tak powiem. Potem jeszcze, żebym nie zapomniała, tą choinkę Wam pokażę. Jeżeli w tym vlogu mi się nie uda, to w następnym Wam, yy, wiecie, w którymś vlogu pokażę, jak to pięknie wszystko wygląda. No po prostu cudownie. A jeszcze miałam Wam powiedzieć, że ja nawet listew nie mogę wybrać, słuchajcie, przy podłogach. Nie wiem, czy widzicie, wiecie, na pewno, bo jak tak pokazuję, nagrywam, to na pewno nie da się nie zauważyć. Nie mamy jeszcze listew przypodłogowych. My cały czas, wiecie, tam wykańczamy. Tutaj jest jeszcze żarówka ostatnia, gdzie tu jest, tutaj na kablu, tam pokazuję palcem. Tutaj też będą, y, będą lampki, także na spokojnie. Dopiero przecież niedawno kuchnię zrobiliśmy. Pomalutku, pomalutku, wiecie, sobie tam w tym domku robimy. Jeszcze jest jeden, dwa pomieszczenia zamknięte. Nie będę chyba Wam pokazać, pokazywać, albo zaraz Wam pokażę, tylko podłoga przeschnie. No już jest prawie sucha. Zaraz Wam pokażę. Jeszcze zostały dwa pomieszczenia, jeszcze tam mąż w międzyczasie sobie robi, ale już te pomieszczenia to już wiecie, na spokojnie, bez ciśnienia. Yy, A ja się nie mogę zdecydować z tymi listwami. Yy, Na ostatnią chwilę cały czas je przekładam, przekładamy. I nie wiem, nie wiem jaki kolor, bo się zastanawiam, albo kolor podłogi, albo białe. Tak, białe też mi się podobają. Wiem, że właśnie w wnętrzach, tak jak my mamy jasne ściany, listwa biała jest takim przedłużeniem jakby ściany, tak? Że pomieszczenie wydaje się wyższe i, ten, i też to ładnie wygląda, czysto i w ogóle, ale tak, no nie wiem, nie wiem, bo jak zahaczę odkurzaczem, to nie chcę, żeby tych rys było takich czarnych. Nieraz na białych rzeczach, jak się zahaczy czymś czarnym albo wiecie, czymś po prostu się przejedzie, to jest widoczna rysa, a ja nie chcę czegoś takiego. Więc bardziej chyba się skłaniam ku takim drewnianym kolorze podłogi.
No i tak mi się wydaje, że chyba, no chyba tak, ale możecie dać mi w komentarzu, jak Wam, jeżeli macie białe listwy, to jak Wam się sprawdzają, bo jestem bardzo ciekawa, bo nie mogę się zdecydować. E, więc fajnie by było, gdybyście mi tutaj napisali pod filmem, co myślicie o białych listwach przypodłogowych. E, byłoby fajnie. Doradź, doradźcie mi, e, bo, bo nie wiem do końca. Chodźcie. Podłoga już wyschła, e, więc Wam pokażę te pomieszczenia. No jeszcze jest, wiecie, no jeszcze nie jest zrobione. Ostrości nie ma, o. Także tutaj jeszcze, tam jest kotłownia. A nie będę w szczegóły się tutaj, wiecie, wdawać, bo jest brudno. Jak widzicie, tutaj jeszcze podłogi nie ma, więc nie chcę tutaj wchodzić sobie, nosić brudu. Tym bardziej, że przed chwilą, jak widzieliście, myłam podłogę. O. Co nie? O, teraz ty. No tak, można już chodzić. Teraz już można. Tango, wys-, wy-, wysuszyła się podłoga i możesz sobie śmiało chodzić. Mój kochany, dobry pies, tak. Dobry piesek. No, tak jak widzieliście, jeszcze jest sporo roboty, ale tak jak powiedziałam, na spokojnie. Jeszcze tu dziurę trzeba załatać, w ogóle tą ścianę, coś tam musimy wymyśleć. Na razie tam stoją zdjęcia, ale tu tak nie będzie tych zdjęć w ramkach. Jak wiecie, ja jestem y, typem, znaczy ja jestem minimalistką ogólnie. Ja nie lubię, jak mi pierdółki stoją y, na półkach. Nie lubię półek, nie lubię szafek odkrytych. Mi to się od razu kojarzy z zbieraniną kurzu. Tak jak tamto na przykład jest. To jest jeden wielki kurz dla mnie. No ja, ja jestem po prostu typ minimalistyczny. Ja lubię, jak jest mało rzeczy, dużo schowane i, i ja w takim, w takim pomieszczeniu lepiej, bardzo dobrze się czuję, lepiej się czuję. Oczywiście u siebie, bo y, u kogoś to mi to wcale nie przeszkadza. Y, nie wiem czemu. Tak kończę gadać, bo tu już mam siedemnaście minut, a gdzie jeszcze resztę vloga zmontować. Zapraszam Was na dalszą część filmu. Y, ja się z Wami tutaj do Was mówię już żegnam. Do, y, ja z, tej, z tego miejsca już się pożegnam. Potem nie będę się pokazywała. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się ciepło. Idę wywieszać pranie. Pa, do następnego vloga.